Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ten dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić kilku zagadnieniom związanym z modlitwą. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie jestem w stanie wyczerpać w tych kilku słowach tak złożonego zagadnienia, jakim jest właśnie modlitwa. W końcu poświęcono jej opasłe tomy, a na jej temat swoje traktaty pisali najwybitniejsi teolodzy i mistrzowie życia duchowego. Jednak jestem przekonany, że modlitwa wymaga wciąż uwagi i refleksji, która może pomóc nam zrozumieć jej znaczenie, jej znaczenie dla nas dzisiaj, a także zagrożenia, które mogą nam przeszkadzać w jej pogłębianiu. Każdy z nas zapewne słyszał określenie modlitwy jako rozmowy z Bogiem. Jest to jedna z najbardziej znanych definicji, sięgająca swoich początków chrześcijaństwa. Modlitwa jest dialogiem między mną a Bogiem. Jest wymianą tego, co jest głęboko nasze, co w sobie nosimy, naszego jestestwa, które chcemy dzielić z Panem. Rozmowa zakłada pewną wzajemność, udział dwóch osób, ich zaangażowanie. Dlatego bardzo ważne w naszej refleksji nad modlitwą jest postawienie na samym początku pytania: jak wygląda moja osobista modlitwa? Czy jest rozmową, w której dzielę się z Bogiem swoim życiem, prosząc o wysłuchanie moich potrzeb, ale też czy jest w niej taki moment, czas, kiedy po prostu słucham, trwając przed Nim na adoracji, czytając Pismo Święte, stając przed Bogiem w uwielbieniu, wsłuchując się w Jego cichą obecność. Czasami narzekamy, że Bóg nas nie wysłuchuje. Możemy mieć takie wrażenie właśnie dlatego, że nie poświęcamy czasu albo za mało go poświęcamy na słuchanie Boga. Przecież nie możemy mówić, że ktoś nas nie słucha, jeśli nie chcemy go usłyszeć, nie chcemy posłuchać tego, co do nas mówi, jeśli nie dajemy sobie czasu, aby usłyszeć. To właśnie w tym zasłuchaniu możemy doświadczyć największego cudu modlitwy. Cudu, którym wcale nie jest rozwiązanie naszych problemów według pomysłu, który Bogu przedstawimy.
Ale to, że rodzi On w nas zdolność widzenia i rozumienia rzeczywistości w taki sposób, jak On sam na nią patrzy i oceniania jej w świetle Jego mądrości. Nieraz byłem świadkiem właśnie takiego cudu, bardzo trudnych i bolesnych sytuacji, w których modlitwa nie rozwiązywała problemów. Nie tak, jak na to liczyły osoby proszące Boga, proszące o godziwe rzeczy, o zdrowie, o uratowanie bliskich, w przeróżnych dobrych potrzebach. Modlitwa dialogu, w którym się słucha Boga, w którym się trwa w postawie proroka Samuela. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Pozwala poznać, zrozumieć to, co jest naprawdę ważne. Sprawia, że proszący zaczyna zgadzać się z tym, co go spotyka, co po ludzku może być jego osobistą tragedią, ale w logice Bożej będzie prowadzić do po prostu większego dobra. Ostatecznie jest gotowy powiedzieć za Chrystusem: zabierz ode mnie ten kielich, ale nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. W dialogu, w modlitwie bardzo ważne jest bycie autentycznym. Stając przed Bogiem nie mogę niczego udawać. Powinienem być gotowy porzucić swoje oczekiwania względem Boga, ale też i względem samego siebie. To, co przeszkadza w dialogu, w spotkaniu, to właśnie oczekiwanie, że będzie on przebiegał według zaplanowanego schematu. W przypadku modlitwy może to być na przykład ja w pełnym skupieniu będę słuchał, a on będzie mówił, a później się zamienimy. Dynamizm autentycznego, głębokiego spotkania, które dokonuje się w dialogu, jest nieprzewidywalny. Bo w autentycznym i szczerym dialogu, w spotkaniu z bliską osobą nie chodzi o to, aby odgrywać jakieś role, udając kogoś, kim dzisiaj chciałbym być, a kim nie jestem. A niestety dość często właśnie tak zdarza się nam podchodzić do modlitwy. Mamy zaplanowane to, jak modlitwa powinna wyglądać, jakim ja powinienem być na modlitwie i jakim pragnę, aby był Bóg. Jak mam ją odczuwać, przeżywać i doświadczać.
Takie podejście ogranicza modlitwę i jej owoce. Sprawia, że jesteśmy niezdolni do prawdziwego i głębokiego dialogu z Bogiem. Prawda jest taka, że moja modlitwa za każdym razem, kiedy próbuję stanąć przed Bogiem, po prostu będzie inna. Często zupełnie nie taka, jakbym się spodziewał i oczekiwał. Bo my za każdym razem jesteśmy inni, bardziej bądź mniej rozproszeni, bardziej bądź mniej zamyśleni, radośni albo smutni. To wszystko ma wpływ na to, co nazywamy dynamizmem modlitwy, spotkaniem z Bogiem, rozmową. Bardzo ciekawe wyraził tę prawdę Paweł Giustiniani. Napisał o modlitwie tak. Przede wszystkim modlitwa może być wieloraka i zróżnicowana. Podobnie jak wśród wielu osób nie ma choćby jednej, która miałaby twarz, dłonie lub głos całkowicie podobny do twarzy, dłoni i głosu drugiej. Mimo iż wszyscy posiadają ludzką twarz, to jednak każda z nich posiada jakiś szczegół odróżniający ją od pozostałych. Tak samo w odniesieniu do modlitwy. Pisał dalej. W istocie nie tylko każdy człowiek posiada własny sposób modlenia się, odmienny niż pozostali, ale również ta sama osoba stosuje za każdym razem, kiedy przystępuje do modlitwy, inną jej metodę. I znowu w innym fragmencie. Uważam, iż sposobem, jaki należy stosować w modlitwie, jest niestosowanie żadnego sposobu. Trzeba natomiast postępować według tego, co Duch Święty podpowiada. On jest doskonałym mistrzem wszelkich metod modlitwy. Właśnie dlatego, że modlitwa jest spotkaniem, niesie w sobie tę różnorodność, bo kształtuje ją wiele różnych czynników. Dlatego każdego dnia może przebiegać inaczej, bo nasz wewnętrzny stan będzie inny. Choćby nasze zmęczenie, podatność na rozproszenia. Dlatego bardzo ważne jest, aby na modlitwie być gotowym porzucić własne oczekiwania.
To, co chciałbym przeżywać, to, co chciałbym doświadczać, jakim chcę, wydaje mi się, że powinienem być, stając przed Bogiem. Być sobą, z tym, co jest we mnie dzisiaj. To właśnie jest konieczne do dialogu prowadzącego do głębokiego spotkania. Ważna jest tutaj również praktyka, regularna praktyka. Na modlitwie oznacza to wierność i gotowość trwania przed Bogiem, niezależnie od tego, czy jest to przyjemne, czy trudne. Jeżeli na kimś mi zależy, to będę dla Niego, nie dla siebie, będę przy Nim. Ten wysiłek jest potrzebny do wyboru Boga, dla Niego samego, a nie dla tego, co przeżywam, co modlitwa mi daje. To dlatego Bóg dopuszcza w naszym doświadczeniu modlitwy znużenie i trud, abym nie szukał doświadczenia duchowych pocieszeń, ale trwał na niej dla Niego samego. Do tego będzie mnie prowadził w spotkaniach ze sobą, najpierw dając radość, aby modlitwa mnie wzmocniła, a z czasem może ją odbierać, pozwalając dojrzewać w modlitwie, która, którą będę podejmował ze względu na tę miłość w trudzie. Trwajmy przy Panu. Trwajmy przy tym, który nas ukochał do końca, który chce być Bogiem bliskim.
Gdy już posadziłem i podlałem jak trzeba, nagle zaczęło rosnąć w oczach. Oniemieli przechodnie, zatrzymał się ruch i trwało to tak jakiś czas. Zleciały się ptaki i w środku miasta zrobiło się wesoło. Radość, miłość i pokój, wspólny śpiew wszystkich ludzi i śmiech było słychać w koło. Co za dzień, co za niespodzianka, sam Pan Bóg ma do mnie sprawę. Co za dzień, co za niespodzianka, to dzieje się naprawdę. Co za dzień, co za niespodzianka, sam Pan Bóg ma do mnie sprawę. Co za dzień, co za niespodzianka, to dzieje się naprawdę.